Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los, legiony to żołnierska buta, legiony to ofiary stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Poziom jak zawsze bardzo wysoki. <laughs> No nie ma się co oszukiwać. Młodzi ludzie są bardzo zdolni, mają wspaniałe talenty, rozwijają, pracują i to nas cieszy. Bardzo nas cieszy, że chcą śpiewać ten repertuar patriotyczny. Wciąż nas zaskakują jeszcze ciekawszymi utworami, coraz to nowszymi. Bardzo nas to cieszy i cenimy sobie tako, taką twórczość patriotyczną bardzo tutaj w ramach tego naszego konkursu. Wydaje mi się, że atmosfera, bo cenią sobie atmosferę i bardzo często to podkreślają, że jest tutaj taka ciepła atmosfera, że panuje taka wewnętrzna jakaś wręcz radość ze świętowania, a nie konkurencja taka ostra. Tego u nas nie ma. Staramy się doceniać wszystkich, którzy są naprawdę wyjątkowi i także gratulujemy tym, którzy jeszcze się rozwijają. Są osoby, które przyjeżdżają co roku, ponieważ pracują nad swoim warsztatem i chcą pokazać ten swój progres. I to nas bardzo cieszy. Zawsze cieszymy się, jak ktoś do nas powraca. Oczywiście świadczy to o tym, że tutaj czują się dobrze. Te pomysły pojawiają się już jakby w takim spontanicznym procesie, raczej nie na zasadzie planowania. <laughs> Ale oczywiście staramy się myśleć o tym, żeby rozwinąć, aczkolwiek no jest to forma konkursu. Odbywają się przesłuchania konkursowe, później ta uroczystość rozdania nagród i koncertu laureatów. I oczywiście zawsze staramy się, żeby była gwiazda wieczoru podczas naszego wydarzenia, żeby wystąpił jakiś zespół profesjonalny, który pokaże nam jakąś ciekawą opcję tego repertuaru patriotycznego. W tym roku jest to zespół instrumentalny Cup of Time, który zaprezentuje nam utwory Chopina i Paderewskiego we własnych aranżacjach na flet, skrzypce, wiolonczele i akordeon. Taki bardzo um, specyficzny układ, skład zespołu um, na ten repertuar, prawda? Ale kompozytorzy polscy, ceni-, najbardziej cenieni polscy kompozytorzy, czyli e, Chopin i Paderewski.
Jestem tu po raz pierwszy, śpiewam po raz pierwszy, tak?
E, mile mnie zaskoczyła. E, mogłem sam, że tak powiem, e, móc zobaczyć naprawdę młodych, młodych, powtarzam, bardzo młodych, bo szczególnie chóry tak pokazały, młodych, uzdolnionych artystów i, że tak powiem, od nich trochę wziąć takiego nowego obycia scenicznego. Bardzo, bardzo dużo ciekawych osób, bardzo życzliwych i naprawdę bardzo utalentowanych. I dla mnie, mówię, konkurs jest niezwykłym przedsięwzięciem. Bardzo cieszę się, że mogłem wziąć w nim udział. Mam nadzieję, że w przyszłości również będzie mi to dane. Staram się wybierać jako swój repertuar piosenki, które trafiają, że tak powiem, do mojego serca i do mojej duszy. Piosenka Wtedy wrócą moje pieśni jest ze mną obecna już pewnie dwa lub trzy lata. Kiedy pierwszy raz o niej usłyszałem, od razu wiedziałem, że jest repertuar dla mnie, bo, bo naprawdę słuchając jej pierwszy raz miałem ciarki na całym ciele i stwierdziłem, że może z motyką na słońce, ale porwę się na, na ten typ repertuaru, bo jest to piosenka naprawdę niezwykła. Dziękuję bardzo Agnieszce Osieckiej, już z nami nieobecnej, za to, że podarowała nam tak piękny utwór.